Cześć kochani, tak na szybko chciałem wam powiedzieć, dlaczego teraz nie nagrywam filmików. Tworzę film motywacyjny, który wymaga bardzo dużego nakładu pracy z mojej strony. I tutaj macie takie szybkie intro. Zapraszam do oglądania. Film motywacyjny będzie dotyczył oczywiście sportu. Ale nie jednego sportu, tylko wszystkich sportów, jakie uprawiałem w ciągu całego życia. Będzie to trening siłowy, tenis stołowy, skakanie na rowerze, bieganie, nunchaku, street workout, arm wrestling, dwubój olimpijski, cross training oraz breakdance. I cały zamysł tego filmu jest taki, żeby zmobilizować jakiegokolwiek człowieka do podjęcia aktywności fizycznej. Kogoś, kto nie miał jeszcze styczności ze sportem, pokażę po prostu, jak ważny jest sport w moim życiu. Także zapraszam serdecznie do oglądania już wkrótce.